Jadąc pewnego pięknego dnia malubatsem przez miasto, zobaczyłem wiezionego tego właśnie pick-upa na lawecie. Zatrzymałem kierowcę, pytam się, co się dzieje, a wiozę go na złom. Oczywiście zawróciliśmy, samochód przeszedł na moją własność i okazało się, że jest to jedyny egzemplarz pick-upa. Jego historia jest taka, że Bielsko w dawnych czasach produkowało syrenę dla rolnictwa model R20, syrena z Plandeką. Syreny zostały całkowicie wygaszone i to jest samochód, który miał być zaproponowany rolnikom do obsługi gospodarstw rolnych. Nieżyjący już współkonstruktor tej wersji samochodu, Wiesiek Wiatrak, pokazał mi szczegół, który nigdy nie będzie możliwy do podrobienia, a który świadczy o tym, że jest to samochód oryginalny. Otóż, jak widać, skrzynia ładunkowa ma trochę inną konstrukcję tyłu. We wszystkich maluchach tylna klapa pokrywa silnika jest łamana. Natomiast w tym samochodzie jest to klapa prosta, płaska. Wszystkie klapy pokrywy silników mają tak zwany zafelc. To jest zagięcie na krawędzi, które powoduje, że chroni przed laniem się wody z dachu do komory silnikowej. Otóż przy łamaniu blachy tu musi być w tym zafelcu wycięty trójkąt, bo inaczej się nie da blachy złamać, zgiąć. Tu nie ma tego, tu jest ciągła blacha, tu nie ma wspawów. Po prostu blacha przed operacją produkcyjną gięcia została wzięta z produkcji. Jeżeli ktoś by chciał to zrobić, to musi wspawać tam trójkąty. A to jest dowód na oryginalność tego samochodu. Skąd się wzięła koncepcja pick-upa? Otóż W latach 76-77 były wyprodukowane w OBR-ze tak zwane bąble, czyli samochody dostawcze z plastikową budą w dwóch wersjach. Buda przeszklona i buda zamknięta. Miała to być propozycja dla listonoszy, dla Poczty Polskiej. Okazała się nieskuteczna propozycja i nie wszedł ten samochód do produkcji. Ale ponieważ bombli zrobiono kilkanaście sztuk, zrobiono też dla nich tymczasową homologację. Homologacja tymczasowa trwa 10 lat. Jest ważna. Otóż kończyła się ważność homologacji dla bąbla. Homologacja obejmuje szczegóły konstrukcyjne nadwozia, że nadwozie spełnia wymagania sztywności, bezpieczeństwa. I postanowiono, żeby nie stracić homologacji, zrobić pick-upa. On jest zrobiony tak samo jak bąbel, tyle że zamiast nadbudówki z tworzywa ma burty założone, burty otwierane, oczywiście.
Czyli to nadwozie zapewniało przedłużenie homologacji, o której pan wspomniał.
Tak, pozwalało wykorzystać istniejącą homologację na bąbla. I przykryto go plandeką, bo ponieważ koncepcja pożeniła się z drugą koncepcją samochodu dla rolnictwa, plastikowa buda na wsi nie bardzo zdaje egzamin.
Jasne.
Natomiast plandekę można podwinąć, można ładować samochód z boku, z tyłu, można założyć klatkę po zdjęciu pałąków i nawet świniaka do skupu zawieźć.
Jaka była ładowność tego pojazdu?
Taka sama jak Syreny R20, 250 kg metr sześcienny ładunku.
Okej.
Buda o tej samych parametrach jak Syrena R20.